Tak to jest z wszelką pamięcią we wszelkiego rodzaju urządzeniach elektronicznych, komputerach, smartfonach, że wcześniej czy później ta pamięć się zapełnia. Że też wcześniej czy później pewne pliki, pewne rzeczy, które gdzieś tam mm, przez dłuższy czas były, nie wiem, instalowane, pobierane, y, przestają być potrzebne i sprawiają, że system nie działa tak, jak działać powinien. I wtedy robimy coś, co nazywamy odświeżeniem systemu. Nie przywracaniem do pierwotnych ustawień, ale odświeżeniem systemu z zachowaniem tych plików, tych elementów, które faktycznie są potrzebne. I dzisiaj właśnie o Duchu Świętym, który chce dokonywać w nas takiego odświeżania systemu, nie przywracać nas do pierwotnych ustawień, bynajmniej, ale odświeżać system z zachowaniem tego wszystkiego, co jest w nas i co stanowi o naszej istocie. Witam Was w niedzielę Zesłania Ducha Świętego. Chciejmy dać poprowadzić się Bożemu Słowu. Chciejmy pozwolić Duchowi Świętemu, by nas dzisiaj pouczył i przypomniał nam to wszystko, co jest istotą nas samych, kształtowaną przez wszystkie lata naszego życia, przez Boże Słowo. Dzisiejsza Ewangelia to czternasty rozdział Ewangelii Janowej. Wsłuchajmy się w Boże Słowo. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Troszkę tak to jest w naszym życiu, jak z tymi wszystkimi elektronicznymi urządzeniami, że pośród wszystkiego tego, co jest istotą systemu, w urządzeniach elektronicznych dochodzą wszystkie jakieś aplikacje, pliki. Są te potrzebne, które ubogacają system, które go usprawniają, które pozwalają mu działać w jakimś szerszym zakresie, ale są też te wszystkie, które zdawało się, że są potrzebne, a wcale potrzebne nie są i zakłócają pracę systemu. Sprawiają, że dostęp do tego, co faktycznie potrzebne w komputerze, jest utrudniony, jakby wolniejszy. I troszkę też tak jest w naszym życiu. Zostawmy te urządzenia elektroniczne, systemy komputerowe. Boże Słowo nieustannie nas kształtuje, nas rozwija. Chce Bóg naszego nieustannego rozwoju, chce swoi, by, by Jego Słowo jakby pracowało w nas, czytało nieustannie nasze życie, odczytywało i na nowo poszerzało nasze horyzonty, nasze możliwości i pozwalało nam nieustannie odkrywać, kim jesteśmy. I na to wszystko siłą rzeczy a nakłada się jakieś nieuporządkowanie w nas. Nakładają się wszelkie jakieś, nie wiem, bodźce, sytuacje, doświadczenia. To wszystko, co jakby zakłóca właściwe nasze działanie, to wszystko, co wypatrza jakieś nasze spojrzenie, to wszystko, co jest zbędne, co sprawia, że jest za dużo, nie wiem, w naszych myślach, w naszych pragnieniach, to wszystko generuje jakiś nieporządek, jakiś pewien chaos, jakieś pewne nieuporządkowanie. Więc można powiedzieć takie niepotrzebne pliki w naszym życiu, niepotrzebne pliki w naszym życiowym systemie, które utrudniają nam przeżywanie siebie i utrudniają właściwe patrzenie na to, kim jestem i kim chcę być, jaki chcę być, jak chcę żyć, wedle jakich wartości chcę postępować. Może niektóre pliki wymagają usunięcia. Jakby niektóre sprawy, które zaprzątają nasze myślenie. Może też powiesz, nie wszystkie są od tak do usunięcia, okej. Ale to chcę podjąć decyzję, to jest zbędne w moim życiu, to jest niepotrzebne, może wręcz to jest złe, to jest grzeszne. A więc chcę wołać: Duchu Święty, otwórz mi oczy na, na zbędność tych spraw, tych rzeczy, którymi się gdzieś, nie wiem, zajmuję, które czasami jakoś mnie zaprzątają. Może są takie pliki, które wymagają, <laughs> można powiedzieć, zgrania na jakiś dysk zewnętrzny, by poczekały na swój czas, że nie, nie teraz czas na to, nie wiem, na realizację tych spraw, na myślenie o tym czy tamtym, nie wiem, co mogłoby to być u ciebie. A może niektóre też potrzebują właściwego posegregowania, jakby nadania im właściwego priorytetu.
Powiedzenia sobie, tak, to jest może i istotne, ale nie najistotniejsze. Nie tym chcę przede wszystkim teraz, teraz żyć. Po co? By mieć jeszcze większą jasność spojrzenia na siebie, na te pragnienia, które faktycznie są mną, a nie na te, które wypatrzają, zakłócają moje działanie, nie dają mi takiej jasności w spojrzeniu na to, kim jestem. A Duch Święty chce mi to przypominać. Jeszcze raz, ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii. On, Duch Święty, was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. A więc Duch Święty jest tym, który chce nas nauczać, pouczać i przypominać nam to wszystko, co Jezus swoim słowem we mnie, w nas ukształtował. To wszystko, co we mnie uczynił. To jak we mnie budował i buduje istotę mnie, mnie samego. Nie bym te najbardziej podstawowe pragnienia, które wierzę są w nas mocno ukształtowane przez Boga, przez Jego Słowo, te pragnienia bycia dobrym, pragnienie, by kochać, pragnienie, by żyć pięknie, pragnienie, by pogłębiać swoją wiarę. Nie? Są te różne jakieś sprawy, które jakby próbują zakłócić w nas te pragnienia. Więc woła dzisiaj Duch Święty, odśwież we mnie, zachowując to wszystko, co dobre, co piękne, odśwież we mnie ten mój, mój system. Przypomnij mi mocno to wszystko, co Bóg przez wszystkie lata we mnie ukształtował. Może wręcz przypomnij mi, Panie, kim jestem, jakim ja jestem człowiekiem. Bo że ta odpowiedź jest w nas bardzo mocno zakorzeniona, ukształtowana przez Pana Boga. A może z, jakiejś, z jakiegoś powodu przeżywanie tej prawdy, jej realizacja, nie wiem, stanęła pod jakimś znakiem zapytania, są tu jakieś wątpliwości. No bo właśnie, bo czegoś może za dużo, bo czegoś zbędnego, bo jakieś nieuporządkowanie. Duchu Święty, przypominaj nam, kim jesteśmy, stawiaj nam to nieustannie przed oczy. Pokazuj, kim jestem, kim pragnę być. Przypominaj mi tą najprawdziwszą prawdę o mnie, o mnie jako kapłanie, o Tobie jako może o młodym człowieku pełnym ideałów, o Tobie jako o małżonku, rodzicu. Dobrego Bożego Dnia Ci życzę. Pogoda dzisiaj świetna, rewelacyjna. Wykorzystajmy tą niedzielę w sposób prawdziwie Boży, prawdziwie dobry i Bożego, błogosławionego tygodnia.